Dzień dobry wszystkim. Jak wielu z Was wiadomo, w dniu dzisiejszym w Sądzie Rejonowym w Krakowie, Krowoderży Wydział II Karny, odbyła się sprawa o zadośćuczynienie w związku z niezasadnym zatrzymaniem dziennikarzy przez funkcjonariuszy Policji III Komisariatu w Krakowie. W związku z tą sprawą chcieliśmy Państwu pokazać całe nagranie. Na chwilę obecną został złożony wniosek, który był rozpatrywany przez ponad 2 godziny, a na domiar tego otrzymaliśmy grzywnę w wysokości po 500 zł, tak ja, jak i Waldemar, w związku z tym, że nie nosiliśmy maski. Ale na początku chciałbym Państwu przypomnieć, jak brzmiał wniosek i dlaczego sędzia miał z tym tak ogromny problem. Wniosek o zezwolenie przedstawicielom środków masowego przekazu na dokonywanie za pomocą aparatury utrwaleń obrazu i dźwięku z przebiegu rozprawy. Na podstawie artykułu 357 Kodeksu Postępowania Karnego redaktor naczelny ITVK Waldemar Stawski w sprawie oznaczonej sygnaturą akt 6 KO 5/21 wnosi niniejszym o zezwolenie na rejestrację dźwięku i obrazu podczas rozprawy w tej sprawie. Wnioskodawca do tego celu użyje własnego sprzętu zestawu rejestrującego w postaci kamery profesjonalnej na statywie oraz mikrofonów bezprzewodowych. Uzasadnienie. Prasa zgodnie z Konstytucją Rzeczpospolitej Polskiej korzysta z wolności wypowiedzi i urzeczywistnia prawo obywateli do ich rzetelnego informowania, jawności życia publicznego oraz kontroli i krytyki społecznej. Tym samym ważnym interesem społecznym jest przekazanie społeczeństwu informacji o przebiegu procesu z niezasadnego zatrzymania dziennikarzy o zadośćuczynienie, którzy wykonywali swoje czynności zawodowe, do których należy m.in. służba społeczeństwu i państwu, czyli poświęcenie się im działalność podporządkowaną ich dobru i interesowi, wypełniając tym samym rzetelnie artykuł 1 prawa prasowego. Ważnym argumentem jest już sam fakt, że sąd wydał postanowienie, przychylając się, a tym samym potwierdzając niezasadne zatrzymanie dziennikarzy przez policję. Organy państwowe, zgodnie z Konstytucją Rzeczpospolitej Polskiej, stwarzają prasie warunki niezbędne do wykonywania jej funkcji i zadań. Zgodnie z artykułem 357 paragraf 1 Kodeksu Postępowania Karnego sąd zezwala przedstawicielom środków masowego przekazu na dokonywanie za pomocą aparatury utrwaleń obrazu i dźwięku z przebiegu rozprawy. Prasie nie wolno utrudniać zbierania materiałów krytycznych ani w inny sposób tłumić krytyki, o czym wyraźnie mówi artykuł 6 punkt 4 prawa prasowego, tym bardziej, że jest stroną skarżącą, a nie osobą fizyczną i zasadnym oraz w pełni uzasadnionym jest w takim przypadku jawność prowadzonego postępowania wobec ważnego interesu społecznego.
Szanowni Państwo, na sali sądowej, oprócz mnie i Waldemara jako dziennikarzy poszkodowanych w tej sprawie, a jednocześnie podmiot skarżący, znajdowała się jeszcze pani prokurator, nie wiem tak w ogóle w jakiej roli, tak szczerze mówiąc. Próbowałem dopytać się, zapytać, ale za każdym razem było mi to przerywane, sędzia nie dawał mi zadać odpowiedniego pytania, prokurator oczywiście też nie odpowiadała na pytania oraz pani radca prawny, która reprezentowała Skarb Państwa. Tak pani prokurator, jak i radca prawny oponowali, jeśli chodzi o umożliwienie nam nagrywania, znaczy się rejestrowania przebiegu całej rozprawy. W związku z czym, no oczywiście my podtrzymaliśmy nasz wniosek, odpowiednio też jeszcze to dodatkowo argumentując, biorąc pod uwagę ważny rzeczywiście tutaj stan działania policji wobec nas jako dziennikarzy i tego typu działania oraz sprawy prowadzone powinny być prowadzone w trybie jawnym i w szczególności podane do ogólnej opinii publiczności w związku właśnie z tego typu działaniem policji wobec nas jako wolnych, niezależnych dziennikarzy. Na domiar tego wszystkiego pan sędzia, biorąc pod uwagę fakt, że rzeczywiście zrobiło mu to nie lada problem, bo biorąc pod uwagę fakt, że jesteśmy przedstawicielami prasy, to na dodatek byliśmy stroną postępowania, postanowił zrobić przerwę 20-minutową, po czym wrócił i nie mając argumentów ku temu, aby nam uniemożliwić działanie, robił wszystko, aby zmusić nas do założenia kagańców, czyli tych tak zwanych maseczek, podkładając się oczywiście stanem pandemii na terenie Polski. No niestety musiałem się do tego również odnieść. Nie będę mówił, co mamy w związku z tym, ale odniosę się do tego mniej więcej tak po skrócie dokładnie, znaczy dokładnie tego nie jestem w stanie w tej chwili przytoczyć, ale przynajmniej postaram się w skrócie Państwu powiedzieć, na jakiej podstawie poinformowałem sędziego, że nie mam obowiązku noszenia maseczki i nikt do tego nie ma prawa mnie zmuszać. Po pierwsze, Konstytucja jest najwyższym prawem Rzeczpospolitej Polskiej. Organy władzy publicznej działają na podstawie i w granicach prawa.
Przyrodzona i niezbywalna godność człowieka stanowi źródło wolności i praw człowieka i obywatela. Jest ona nienaruszalna, a jej poszanowanie i ochrona jest obowiązkiem władz publicznych. Nikt nie może być poddany eksperymentom naukowym, w tym medycznym, bez dobrowolnie wyrażonej zgody. Nikt nie może być poddany torturom ani okrutnemu, nieludzkiemu lub poniżającemu traktowaniu i karaniu. O tym mówi wszystko Konstytucja. Oraz każdy ma prawo do ochrony prawnej życia prywatnego, rodzinnego, czci i dobra mienia oraz do decydowania o swoim życiu osobistym. Tutaj artykuł 40 Konstytucji mówi nam wyraźnie o poniżającym traktowaniu. Wobec mnie zakładanie masek, czy tak zwanych kagańców, tak jak to mówi się to u nas w wolnościowych kręgach, jest to poniżenie naszej godności. Jest to odebranie nam właśnie naszego honoru. Jest to pewnego rodzaju symbol niewolniczy, na który no, ja niestety, ale nie wyrażam swojej woli. I wobec czego poinformowałem sędziego, że tego typu działanie, czyli zmuszanie do określonego zachowania, przytoczę Państwu artykuł, jest to artykuł 191 Kodeksu Karnego, paragraf 1. Kto stosuje przemoc wobec osoby lub groźbę bezprawną w celu zmuszenia innej osoby do określonego działania, zaniechania lub znoszenia, podlega karze pozbawienia wolności do lat 3. Czyli, jeszcze raz przypomnę, do określonego zachowania. Określonym zachowaniem jest przymuszenie do założenia na przykład maseczki. A to już jest wobec nas nękanie, bo nas tym nękają. Oprócz tego dochodzą tutaj jeszcze groźby karalne, ba mało tego, w stosunku do nas zostały te groźby użyte w takim, jakby to nazwać, no, w stosunku do nas wydano postanowienie, gdzie otrzymaliśmy karę grzywny, czyli karę porządkową w sądzie, za to właśnie, że nie mieliśmy tam maseczki. No nie, a tak a propos, wniosek po ponad 2 godzinach nadal został bez rozpoznania. I tak, uporczywe nękanie, to proponuję sobie zapamiętać, ze względu na to, że jest to bardzo ważny artykuł. Artykuł 190a Kodeksu Karnego, paragraf 1 mówi: kto przez uporczywe nękanie innej osoby lub osoby jej najbliższej wzbudza u niej uzasadnione okoliczności poczucia zagrożenia, poniżenia lub udręczania lub istotnie narusza jej prywatność, podlega karze pozbawienia wolności od 6 miesięcy do lat 8.
Chciałem tutaj jeszcze dodać, że za tego typu działania nie odpowiada tylko i wyłącznie osoba, która podjęła decyzję, ale również inne osoby, które zmuszają te osoby do tego typu działań. I o tym mówi artykuł 18 paragraf 1 Kodeksu Karnego, który stanowi bowiem: odpowiada za sprawstwo nie tylko ten, kto wykonuje czyn zabroniony, sam albo wspólnie w porozumieniu z inną osobą, ale także ten, kto kieruje wykonaniem czynu zabronionego przez inną osobę lub wykorzystując uzależnienie innej osoby od siebie, poleca jej wykonanie takiego czynu. Szanowni Państwo, biorąc pod uwagę fakt, że obecnie wprowadzone nakazy, zakazy i te wszystkie inne rozporządzenia, no niestety, ale rzeczywiście nie mają żadnej mocy prawnej, biorąc pod uwagę stan konstytucyjny. Tego typu działania, po pierwsze, w żadnej ustawie nie ma słowa na temat pandemii. Coś takiego nie istnieje, jeśli chodzi o stany epidemii, stany epidemiczne, stany wyjątkowe, czy jakikolwiek inny stan zagrożenia. Coś takiego w ogóle nie istnieje. W związku z czym, aby można było wprowadzić jakiekolwiek obostrzenia, musiałby być wprowadzony jeden z tych trzech stanów, czyli stan wyjątkowy, stan klęski żywiołowej, przepraszam, oraz stan wojenny. W związku z czym pan sędzia bardzo się zdenerwował, muszę szczerze powiedzieć, na moją wypowiedź i zarządził kolejne 40 minut przerwy, czyli mieliśmy raz 20 minut przerwy, odnosząc się do samego wniosku tutaj o nagrywanie całego przebiegu rozprawy oraz, tak jak już wspomniałem, walkę o to, aby być wolnym człowiekiem, oddychać świeżym powietrzem. I oczywiście no, sędzia przerwał proces, przerwał sprawę. My pokonaliśmy obaj ponad 400 km w jedną stronę, w drugą stronę. Szczerze mówiąc, na nic, ba, mało tego. Chciałbym Państwu pokazać jeszcze tutaj taki komunikat. Proszę bardzo, taki komunikat znajduje się na stronie sądu. I tutaj co na dole napisałem, to jest tylko i wyłącznie moje pismo, ale tego typu komunikat jest tylko i wyłącznie komunikatem, który nie został podpisany przez żadną osobę, przez żadnego człowieka, w związku z czym nie widzę tutaj żadnej mocy prawnej, tak a propos, ba, mało tego, nawet nie ma podanych żadnych odpowiednich tutaj artykułów, ustaw czy czegokolwiek. Ale przytoczę Państwu po to, aby Państwo zwrócili uwagę, jakie No, nie wiem, czy powinienem nazwać to... Nie, to jest... Jaki teatr dla gojów robi się dzisiaj w sądach? Także komunikat. W związku z zagrożeniem koronawirusem oraz w trosce o bezpieczeństwo pracowników i osób wchodzących na teren sądu ustalone zostają następujące zasady. Nie wiemy przez kogo. Strony, świadkowie, stawiają się do sądu w dniu wezwania, zawiadomienia na ściśle określoną w wezwaniu zawiadomienia godzinę. Wcześniejsze stawiennictwo powodować będzie konieczność oczekiwania przed budynkiem. Przed wejściem do budynku usytuowane zostaną ekrany wyświetlające wykaz wszystkich spraw odbywających się w danym dniu, zawierających sygnaturę sprawy, godzinę i numer sali. Muszę szczerze powiedzieć, że jak my przyszliśmy, to niestety, ale nasze nazwiska nie znajdowały się bezpośrednio na wokandzie. I najpierw musieli znaleźć wszystko, potem utrudniano nam w ogóle wejście ze sprzętem, nie wpuszczono publiczności, także muszę szczerze powiedzieć, że po prostu tak łamią prawo, jak do tej pory jeszcze nigdy w życiu w Polsce prawo łamane nie było, a jeszcze na dodatek przez sądy, sędziów, prokuratorów i wszystkich innych, którzy tylko w tej cholernej kaście się znajdują. Punkt trzeci. Do budynku sądu będą wpuszczane wyłącznie osoby w maseczkach. Każdy wchodzący zostanie poddany mierzeniu temperatury i zobowiązany jest zdezynfekować ręce. Znajduje się oczywiście tam dezynfekator, tak, dezynfekator, gdzie nie ma oznaczenia żadnego, jaki środek dezynfekujący w środku się znajduje. Do mierzenia temperatury, no jest tam taki termometr, można przyłożyć głowę bądź ewentualnie rękę, to akurat nie ma problemu. Ale będą wpuszczane wyłącznie osoby w maskach, na jakiej podstawie? Kto wymyślił w ogóle takie gówno, za przeproszeniem? Kto zmusza nas, wolnych ludzi, do tego typu zachowań? To jest po prostu przestępstwo. Przestępstwo, którego dopuszczają się również dzisiaj sędziowie. Przykładem jest to, że otrzymaliśmy za brak właśnie maseczki grzywnę w wysokości po 500 zł. Jeszcze sędzia podśmiechiwał się, muszę szczerze powiedzieć, bo mówi, że bodajże do 10 tysięcy czy do 20 tysięcy mógłby nam taką karę przyfasolić. Ale przejdę dalej. W ograniczonym zakresie wznowienia ulega bezpośrednia obsługa interesantów przez Biuro Obsługi Interesantów oraz czytelnię akt. Także tutaj też jest utrudniony w danym momencie dostęp do pozyskania odpowiednich informacji i wiadomości, biorąc pod uwagę sam fakt, że człowiek chce ewentualnie przygotować się do rozprawy i chciałby zajrzeć w akta i niestety jest mu to ograniczone. Nawet nie ma podstawy prawnej.
Dlatego wszystko, co tutaj się w tej chwili znajduje i co czytam, jest złamaniem wszelkich zasad życia społecznego, a w szczególności prawa, muszę Wam szczerze powiedzieć. Przyjmowanie do biura interesantów będzie odbywało się z wykorzystaniem biletomatów usytuowanych przed wejściem do budynku sądu, z zachowaniem zasady obecności tylko jednej osoby przed stanowiskiem obsługi. To akurat jest do przyjęcia. Zapisy do czytelni akt będą prowadzili kierownicy sekretariatu. Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym chcieliśmy złożyć w sekretariacie wniosek o wydanie postanowienia w związku z dzisiejszą karą, jaką otrzymaliśmy od sędziego w tej wysokości po 500 zł. No niestety sekretariat dla stron jest zamknięty. Oprócz tego chciałem również poprosić o odpis protokołu z dnia dzisiejszego. No niestety sekretariat jest dla nas zamknięty. Korespondencję można kierować do sądu bezpośrednio z wykorzystaniem skrzynki udostępnionej przy wejściu głównym do budynku sądu, jak również z wykorzystaniem drogi pocztowej. Zapomnieli dodać, że również drogi elektronicznej. Do odwołania wstrzymuje się dyżury poniedziałkowe we wszystkich jednostkach Sądu Rejonowego dla Krakowa Krowodrzy w Krakowie. Ciekawe, dlaczego akurat my, jako dziennikarze, w ten akurat poniedziałek mieliśmy sprawę sądową. To też trzeba wziąć pod uwagę. Do odwołania wstrzymuje się przyjmowanie stron we wszystkich sprawach, również w sprawach skarg przez prezesa i wiceprezesa sądu, przewodniczących wydziałów, kierowników sekretariatu wydziałów Sądu Rejonowego dla Krakowa Krowodrzy w Krakowie. Kochani, zobaczcie, już nawet skarg nie będą rozpoznawali, ani nikt nie będzie przyjmowany w związku z tym, że sędziowie popełniają przestępstwa. Nawet jak złożycie skargę, bądź ewentualnie chcielibyście złożyć taką skargę bezpośrednio u prezesa sądu, no to niestety zostaje Wam to uniemożliwione i jest to bezprawne. W wydziałach zamiejscowych ksiąg wieczystych, a to już mało istotne, ale słuchajcie, ale kasa sądu od dnia 25 maja będzie otwarta od 8 do 15, a od dnia 1 czerwca 2020 w poniedziałki od 8 do 15, wtorki 10:30 18, środy, czwartki, piątki od 8 do 15, w ostatnim dniu roboczym każdego miesiąca w godzinach od 8 do 13:30. I tutaj nie ma żadnych obostrzeń, zaostrzeń bądź ewentualnie problemów. Kasa jest otwarta dla wszystkich. Kasa musi wpływać, pieniążki muszą lecieć. Muszę Państwu powiedzieć, że tego typu działania, tak jak w chwili obecnej mamy, czyli działanie ewidentnie zmierzające ku Przeciw działaniu nam jako społeczeństwu, robienie wszystkiego, aby utrudnić nam życie w społeczeństwie, utrudnić nam, znaczy odebrać nam bądź ograniczyć nam wolność, sprowadzić nas do typa niewolnika, idzie naprawdę pełną parą. Tak długo, jak wy nie będziecie reagowali i tak długo, jak my, działacze społeczni, będziemy pozostawali sami, nie będziemy mieli z waszej strony żadnej pomocy, będziemy zostawali na polu walki sami, niestety, muszę powiedzieć szczerze, ale będzie nam bardzo ciężko cokolwiek zmienić. Jeżeli nie czujecie tego, że to, co robimy w chwili obecnej, jest również i w waszym interesie, jeśli nie zauważacie tego, że walczymy o wasze dzieci, <clears throat> o was samych, o nasze wspólne dobro, o Polskę, o naszą gospodarkę, o to, abyśmy nie musieli wyjeżdżać z kraju. Ja sam po 18 latach wróciłem do Polski, zostawiając swoją firmę i wszystkie oszczędności swoje wpakowałem właśnie w tego typu działalność. Zobaczcie, sterta papierów leży przede mną, bo tak byłem przygotowany dzisiaj na rozprawę sądową. Bo siedzę, przez ostatnie 3 dni siedziałem całe dnie i północy po to, aby pozbierać odpowiednie zapiski, poczytać odpowiednie ustawy, zobaczyć co i w jaki sposób można z tymi bandytami, bo inaczej nazwać ich nie można zrobić. I jeśli pozostawicie tego typu działaczy samych sobie na polu walki, to muszę wam szczerze powiedzieć, że z przykrością was zawiadamiam, że niewielu z takich ludzi, między innymi jak ja, starczy naprawdę tyle siły i będą mieli tyle samozaparcia, aby przez cały czas dalej działać. Co prawda ja zrobiłem sobie na krótki czas przerwę, ale z powrotem wróciłem i z powrotem wziąłem się do roboty, biorąc pod uwagę fakt, że zaszli mi rzeczywiście bardzo głęboko pod paznokieć, tak to nazwijmy. Poprzez te ostatnie 15 dni, gdzie zostałem pozbawiony całkowicie praw człowieka do obrony, do sprawiedliwego sądu oraz do jakiegokolwiek innego działania wobec postanowienia, jakie zostało wydane w sposób nielegalny przez sędziego Sądu Rejonowego w Lipsku. Na ten moment chciałbym serdecznie Państwu podziękować. To była tylko i wyłącznie krótka informacja w związku z dzisiejszą rozprawą sądową. Muszę szczerze powiedzieć, że znaczy się, nie wiem dokładnie teraz kiedy, bo wyleciało mi w tej chwili z głowy, na kiedy jest kolejne posiedzenie, ale zanim to nastąpi, to zapewne wyłączę sędziego prowadzącego rozprawę i prawdopodobnie również i data rozprawy może się zmienić, biorąc pod uwagę fakt, że wtedy sąd będzie musiał dać nam innego prowadzącego rozprawę sądową, ze względu na to, że sędzia ten popełnił przestępstwo, ba mało tego pomówienie, biorąc pod uwagę fakt, że jesteśmy, będąc osobą zdrową, Ba, mało tego, nawet która ostatnio przeszła kwarantannę <laughs> 15-dniową, tak a propos, to muszę powiedzieć, że stwierdzając na sali sądowej fakt, że jest duże prawdopodobieństwo, że stwarzamy zagrożenie zdrowia i życia dla osób uczestniczących w postępowaniu, a był tam tylko sędzia oddalony od nas o jakieś 3 metry, pani prokurator i pani radca prawny jakieś 6 metrów naprzeciwko nas, także odstęp był rzeczywiście bardzo duży zachowany. Cała trójka miała maseczki, więc byli chronieni, a oprócz tego jeszcze przed sędzią znajdowała się pleksa, więc na pewno nie mógł czuć się zagrożony, ale natomiast stwierdził fakt, że my mogliśmy stworzyć im zagrożenia zdrowia i życia, wobec czego ukarał nas karą pieniężną w kwocie 500 zł. To by było na tyle, szanowni państwo. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Michał Mirosław Arak, redaktor naczelny Studia Polaków, i zapraszam na kolejne recenzje, bo muszę powiedzieć, że będzie się działo, będzie grubo i nie pozostaniemy bezczynni. Tym razem czas najwyższy, abyśmy my, jako Polacy, pokazali im, w jaki sposób prawo powinno prawidłowo funkcjonować. Jeśli sędziowie, prokuratorzy i wszyscy inni nie potrafią odpowiednio posługiwać się prawem, no to czas najwyższy, abyśmy my, jako społeczeństwo, wzięli sprawy w swoje ręce i zgodnie, tak jak u mnie było to z przyrzeczeniem publicznym, nauczyć ich prawa. Jeśli nie umieją tego prawa, to pozbyć ich prawa do wykonywania zawodu. Jeszcze raz serdecznie dziękuję. Życzę Państwu miłego, wspaniałego wieczoru i dobrej nocy. Do zobaczenia.